Przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami. Przesyłanie plików pomiędzy telefonami za pomocą Bluetooth. Aby przesyłać pliki między telefonami za pomocą Bluetooth, musisz mieć włączony protokół Bluetooth w obu telefonach. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Włączanie protokołu Bluetooth. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się na górze ekranu głównego. Wybierz ikonę Ustawienia, a następnie dotknij opcję Bluetooth. Wybierz menu, a następnie Czas widoczności. Z listy wybierz czas, w jakim połączenie Bluetooth będzie aktywne. W naszym przypadku brak limitu czasu. Dotknij menu, a następnie szukaj urządzeń. Pamiętaj, że urządzenie Bluetooth, z którym chcesz nawiązać połączenie, musi być włączone i ustawione w trybie widoczny dla innych urządzeń. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione i pokazane na liście. Dotknij nazwy urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Dotknij Powiąż, aby nawiązać połączenie i zaakceptuj w drugim telefonie połączenie. Połączenie Bluetooth z drugim telefonem zostało nawiązane. Wybierz plik, który chcesz przesłać do drugiego telefonu, na przykład zdjęcie. Dotknij przycisk Home. Dotknij ikonę Aplikacje znajdującą się na ekranie głównym. Wybierz ikonę Galeria, a następnie album, z którego chcesz przesłać zdjęcie. Wybierz i dotknij zdjęcie, które chcesz udostępnić. Dotknij ekranu i wybierz Udostępnij. Z listy wybierz opcję Pokaż wszystkie, a następnie Bluetooth. Dotknij nazwę urządzenia, do którego chcesz przesłać plik, w naszym przypadku H T C One S, i zaakceptuj w drugim telefonie połączenie. Plik został przesłany do drugiego telefonu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.